W ENTRA wierzymy, że siła współpracy to coś, co buduje największą wartość. Dlatego wspieramy inwestorów już od pierwszego etapu, nawet gdy projekt istnieje jeszcze tylko na papierze. Przyjeżdżamy z gotowym ekspozytorem, przygotowanym specjalnie pod potrzeby inwestycji. Często to właśnie od tego momentu zaczyna się cała historia. Wiemy, że podczas budowy osiedli liczą się przede wszystkim sprawdzone rozwiązania. Łatwość montażu to jedna z naszych kluczowych wartości. Dlatego drzwi z aluminiową ościeżnicą Allure zostały zaprojektowane tak, by maksymalnie uprościć ten proces, obniżyć koszty realizacji i zagwarantować trwałość nawet w trudnych warunkach budowy. Wierzymy, że kompleksowe podejście i spersonalizowane rozwiązania przekładają się na późniejszą satysfakcję klienta. Od pierwszej kreski, przez wizję i prototyp, aż po efekt finalny. Właśnie tak lubimy pracować. Tu nie ma miejsca na przypadek. Drzwi Gradara współgrają z architekturą i dopełniają wnętrza. Każdy detal ma znaczenie. Zawiasy, które sprawiają, że drzwi otwierają się z lekkością. Klamka i wizjer, które podkreślają styl. Zamki, które dają poczucie bezpieczeństwa. Ale najważniejsze pozostaje to, czego nie widać na pierwszy rzut oka. Wysokie parametry techniczne i precyzja wykonania. ENTRA to nie tylko drzwi. To również wszelkie zabudowy wokół windy czy szachtów. To również designerskie numeracje kondygnacji. To partnerstwo, które odpowiada na potrzeby inwestycji w każdym detalu. Osiedle od Monting Development to przestrzeń zaprojektowana z myślą o różnorodnych potrzebach mieszkańców. Ogromnie dziękujemy za zaufanie i współpracę.